Yy, witam serdecznie. Yy, dzisiaj, słuchajcie, będzie po prostu dobra wiadomość, <laughs> bo skoro tylko dobra energia, to czemu nie dobra wiadomość? Yy, zobaczcie sobie karty, co macie do wyboru. Tutaj macie, proszę bardzo, trzy karty, trzy kamienie. Wybierzcie, co do Was przemawia. Może być oczywiście, że będą dwa wybory, bo w jednym będzie kamień, w drugim karta. Yy, tutaj Wy sobie wybierajcie, wybierajcie. Ja jeszcze tylko powiem, że dzisiaj jest ostatni moment, żeby się zapisać na, na regressing. Jeżeli ktoś chciałby spróbować, jak to jest. Wszystkie informacje są w opisie pod filmem. I na karcie społeczność to będzie regressing w grupie, więc oczywiście po prostu ja będę Was prowadzić przez to, a Wy będziecie sobie sami tam szli przez to. No oczywiście macie moje wsparcie energetyczne. No zobaczcie, zobaczycie, czy Wam to pasuje, czy macie ochotę spróbować, czy nie. Zapraszam, wszystko jest w opisie pod filmem. Dzisiaj o dziewiętnastej, czyli we wtorek dwudziestego czwartego, tak? To nie będzie nagrywane, więc jedyna okazja, żeby po prostu trzeba wziąć udział. Dobra. Wybraliście kamień lub kartę, bo ja już, mnie już coś przyciąga. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ym, no dobra. Słuchajcie, pierwszy wybór, pierwsza karta. Arcykapłanka i akwamaryn, wydaje mi się, to jest taki piękny kamień. No arcykapłanka w tej talii jest obłędna, ona jest po prostu kreatorka światów, czyli ktoś, kto dużo tworzy, kreuje z serca, tak, tworzy coś, co kocha. Jest jakby cała jej uwaga skupiona na tym właśnie stwarzaniu tego świata zewnętrznego i tego, co jest w niej, tak żeby to było po prostu piękne i wielowymiarowe. Arcykapłanka jest w ogóle cudowną kartą, to jest kobieta pełna mocy, to jest bogini wręcz się mówi, nie? W tarocie. I takie pozwolenie sobie na tą energię, na tą boskość w sobie, też bym tak powiedziała. Dobra, co tutaj macie dalej? Poleciała mi karta. <clears throat> Dobrobyt, dobrobyt się do was pcha, no bo wiadomo, jak się tworzy coś, co się kocha, no to to się kończy zazwyczaj dobrobytem, bo e, wszechświat tak ma, że jak my robimy to, co kochamy, jeszcze pomagamy innym, to zazwyczaj e, pieniądze też się w to jakby włączają i pomagają i pojawiają się, no nie? Dobra, co to dla was? A jednocześnie jest taka ciężka karta z umysłu, jakby tak jakby wasz umysł was ograniczał, mówił wam, nie, to się nie uda. Mm, ale ogólnie w tym w opisie ta karta mówi, że, że ta energia wspiera naszą zdolność do widzenia świata i ludzi wokół, z, z, z miejsca wewnętrznego balansu, takiego oddzielenia i z, ze współczuciem i mądrością, czyli to jest też tak spojrzenie na wszystkich innych i na świat, i na siebie z takim założeniem, że każdy przez coś swojego przechodzi, że może jak jest dla nas niemiły, to wcale nie znaczy, że jest wredny, tylko po prostu ma zły dzień. Często się mówi, jest taka teoria, że ci, którzy są najokrutniejsi, najgorsi, najwięcej miłości potrzebują i takie tam. Oczywiście tu nikt nie wymaga od was, żebyście cierpieli, bo, bo ktoś tam potrzebuje miłości, tak? Trzeba w pierwszej kolejności zadbać o siebie, potem o resztę świata. Tu jest tylko taka po prostu, żeby spojrzeć na coś, co, co czasami nas boli, ktoś nam, nie wiem, dokopie. To wcale nie chodzi o to, że on bezpośrednio chodzi o nas, to często chodzi o niego, o nią, tak? Bezpośrednio. Dobra. No dobra. Ale jaka jest dla ciebie dobra wiadomość, tak? <laughs> Słyszysz, że dobra wiadomość jest taka, że wszystko jest okej. <laughs> O, jakie macie słodkie karciuszki. Więc tak, jest taki, taka, zobaczcie, tak jakbyście wy z perspektywy osoby dojrzałej, dorosłej, ta babcia jest w tej klepsydrze na górze i ten piasek spływa na dół i ta dziewczynka się w nim tak pięknie, jak w takim złocie nurza, tak? Jak w pięknym pyłku. E, tu jest coś takiego, że mądrość jest cenniejsza niż złoto, bym powiedziała. Tu jest coś takiego, że bądź dla siebie miła, kochaj siebie, zadbaj o siebie w tym życiu, ty jesteś najważniejsza. E, jakby na końcu ścieżki mm, najważniejsza byłaś i jesteś ty, tak? I żeby dla siebie robić dobrze. Tu mamy taką, <laughs> zobaczcie, czarownica, która jakieś tam marchewki, gotuje zupę, tak? Ale w takim skupieniu, nie? Czy tam kobieta. No ale każda z nas ma w sobie tę magię, nie? No i te dwie mróweczki, które walczą tutaj na kupie pieniędzy, pewnie o to, kto wygra. Tu jest coś takiego, zresztą ona też tutaj kroi te marchewki, a w środku są pieniądze. Czyli tu jest jakiś temat dobrobytu się, coś jest z tym dobrobytem takiego, tak jakby była jakaś blokada, tak jakbyście jednocześnie potrafili te pieniądze zdobyć, ale jednocześnie tutaj jest takie uczucie, że trzeba walczyć o to. No dobrze, to jak można tą blokadę tutaj uzdrowić, uleczyć, zadbać o nią? Co tutaj jest potrzebne, żeby ten dobrobyt do was napływał, tak wiecie, perspektywa, czyli zawieszenie, czyli może właśnie coś na przykład teraz, nie wiem, coś zaczęliście i się nie udaje, albo jest jakiś zastój w pracy, bo to mówi, ty musisz spojrzeć na coś z innej strony, tak jakby ci podsuwa, że jakieś inne rozwiązania, coś, dosłownie jak, wiesz, wiecie, przez sekundę poczułam, że coś już nie działa, dziewiątkę buław poczułam, że jest potrzebna jakby zmiana lub podejście do rzeczy w inny sposób, nawet niepotrzebna, to po prostu jest taki czas, że to się dzieje, tak? Więc w takim kierunku będziecie szli, że coś się przekształci, coś zaczniecie robić w inny sposób.
No. I że jesteście prowadzeni, że jakby wchodzicie w nowe, tak jakby to był wasz nowy początek, nowy chrzest. Tu jest opieka siły wyższej, tu jest wejście na właściwą drogę, tu jest bycie na ścieżce waszego życia, która jest właściwa i manifestacja też, a na dnie diabeł. Tu jest takie coś, że jak manifestujecie, to chodzi o to też, żeby nie jak tak nieuporczywie, bo ja chcę to, bo ja chcę to, bo ja chcę to. Jak już coś raz poprosiliście, to wystarczy i to już jest w kosmosie i to przyjdzie w czasie, kiedy ma przyjść. E, tu mi mówi coś takiego, że czasami te manifestacje mogą nie wychodzić, bo wy nie wierzycie, że to jest dla was możliwe i co można z tym zrobić. Spojrzeć, cały czas ta karta śmierci na spodzie mi się podkreśla, która mówi o, no, o, o ochronie też, ale o takim nowym początku. No po prostu coś umiera, coś zaczyna się na nowo, jakby tak jakby, może to wydaje wam się niemożliwe, ale tak jakbyście wchodzili w jakiś nowy etap życia ewidentnie. I mówi też o takim balansie, o takim spojrzeniu do, do wnętrza, popatrzeniu, popatrzeniu w głąb siebie. Ale to wszystko czuję jest takie bla, bla, bla. Dobra, coś konkretnego. Ja bym chciała tutaj takiego, bo ten dobrobyt tam jest, to jest ta dobra wiadomość bezsprzecznie. On jest i się pcha, tylko tutaj jak właśnie, jak mu, jak to ruszyć, tak? Żeby to, bo to jest tak jak taka jakby, nie wiem, tak jakbyście mieli rzekę, gdzie płynie tego masa tego dobrobytu i te, te, tych pieniędzy i tego wszystkiego, co najlepsze. I tam jakby jest jakaś kłoda, nie? I to tylko takim małym ciurkiem leci, a może lecieć olbrzymim strumieniem, tak? No to jak tą kłodę usunąć, albo co potrzebne jest, żeby tam nie było tej kłody. Yy, uświęcone miejsce, czyli zadbać o przestrzeń, w której mieszkacie, żyjecie. Yy, I sphere, sphere of light, czyli taka jakby kula światła, energia, przestrzeń światła. To na pewno mówi, że wszystko skończy się dobrze, bo pozytywne jakby zakończenie tutaj mówi. Jest jasność, e, przyciąganie dobra, szczęśliwe takie jakby przyciąganie szczęścia. Mm, i wszelkie przeszkody zostaną pokonane, czyli ta kłoda też odejdzie, tak? Więc może po prostu nie, nie potrzebne jest wiedzieć, jak ona się stanie. To się po prostu stanie, tak? Jak, jak to się stanie, nie wiadomo, ale się stanie. Też mówi uzdrawiające dłonie, empatyczne możliwości, takie możliwości, że jesteście empatą i potraficie wyczuwać innych ludzi i mądrość zwierząt, czyli też dobry kontakt ze zwierzętami. To są, to mogą być kierunki, ale ogólnie tutaj nie chcę odpowiedzieć, nie chcę powiedzieć, mówi, że to się po prostu poukłada, więc jeżeli macie gdzieś jakiś lęk, że coś, albo nawet nie lęk, bo to jest takie bardziej może zniecierpliwienie, albo jakieś, wiecie, zawieszenie, a tu mówi, ty przyciągasz szczęście, przyciągasz miłość, to wszystko jedzie tak, jak ma iść, w dobrym kierunku. Ty się nie martw, nie musisz o, o nic walczyć, to się poukłada, tak? Tyle. Dobra, to tak na koniec jeszcze jakaś, nie wiem, rada na przykład. Taka karta na koniec. Siedem emocji.
Bo tu jest niezdecydowanie w wyborze. I albo, wiecie, mówi, że owszem, pozwól sobie na to zdecydowanie, a co, czemu nie? Albo możecie na to spojrzeć w ten sposób, że po prostu wybierz coś, po prostu, przestań przedłużać, nie, nie, nie wiedząc, co wybrać, tak? Hmm. Mam tu też potrzebę wybrania dla Was takiej karty z takiej talii. Bardzo lubię tą talię, od razu wyjmę do wszystkich. Rozległość. Wieczność jest o wiele bardziej twórcza niż sztywne ograniczenia i wyczerpane ego. Sztywne, ograniczone i... No bo tutaj pokazuje, że jest jakby dużo więcej możliwości, czy wyjść z tej sytuacji, niż wam się wydaje, tak? Wieczność jest o wiele bardziej twórcza niż sztywne, ograniczone i wyczerpane ego. Takie jakby, że znajdziesz rozwiązanie zupełnie w inny sposób, niż tobie się wydaje. Aż poczułam takie wzruszenie i ufność, i, i nadzieję, i pewność wręcz, nie? Dobra, tu, tu dołożymy te karty. I teraz tak, lecimy. Dziesiątka, dziesiątka buław. I taki piękny kamień, nawet nie pamiętam, jak się nazywa, ale jest piękny, wspaniały kamień. Yy, dziesiątka buław na pewno mówi, wiadomo, o, o tym, że już się nazbierałaś tych doświadczeń, działałaś, działałaś, wszystko to masz, jest w tobie, ale tutaj jest koniec jakiegoś w smutku, odchodzisz gdzieś, gdzie coś nie działa właśnie między innymi i jesteś gotowa na nową podróż, tak? Już jakby zakończasz to, co powoli kończysz, tak jakbyśmy, wiecie, przeprowadzali się gdzieś albo kończyli jakiś związek, tylko zamykali wszystko, nie? Macie kartę w tej chwili. Trzymaj się teraźniejszości, nie wychodź zbyt daleko przed strumień. Wkrótce uwierzysz, że nadejdzie tylko tyle, ile trzeba, byś sobie z tym poradził. Czyli tu też jakby mówi o tym, że ty się nie martw, nigdy nie zostaniesz obarczony czymś, z czym nie jesteś w stanie sobie poradzić. To jakby jesteś zaopiekowany przez ten wszechświat i on tak na, wydziela ci, nawet jak jakieś są gorsze doświadczenia, to to nigdy, trudniejsze, to to nigdy nie jest ponad twoje możliwości, nie? Takie tego typu rzeczy. I że tu jest cały plan, tu już jest wszystko poukładane, tu nie ma czegoś takiego, że to się randomly, czyli przypadkowo gdzieś dzieje. Tutaj wszystko jest poukładane, to wszystko jest tak, jak ma być. To jest na bazie tego, co twoja dusza pewnie zamarzyła, na bazie tego, co ty sobie zmanifestowałaś, zmanifestowałeś. I to po prostu płynie, tak? Więc jakby już się dzieje, już to, co zamanifestowałaś, się dzieje, to, co twoja dusza chciała, się dzieje, to się po prostu dzieje. Więc tutaj nie ma co kombinować, tylko po prostu trzeba płynąć z tym i zobaczyć, co się zadzieje. Macie Matkę Ziemi, czyli też opiekę takiej energii y, ziemskiej, czyli uziemienie. To jest y, jakby jak czujesz się zagrożona albo nie czujesz się najlepiej, idź w naturę, tak? Idź na spacer. To są uzdrawiające niesamowicie aspekty, z których my często nie korzystamy, bo zmęczeni wracamy do domu, potem telewizor, wiecie. A tutaj chodzi o to, żeby korzystać z tego. Katedra, mił- Katedra światła.
Tu jest coś takiego, tak jakby ktoś się z kimś pokłócił i tutaj wszechświat chce ich pogodzić, albo przynajmniej wyczyścić tę energię, żeby, bo tutaj jakby może wam przeszkadza coś w głowie, z kimś się pokłóciliście, albo coś w głowie, ktoś inny gdzieś tam wam burczy, bo nie wiem, jakaś zazdrość, bo coś, wymazać to, pozwolić sobie, żeby to się wszechświat wymazał, nawet można powiedzieć, nie chcę się tak czuć, poproszę o wsparcie, niech to się oczyści, rozświetli yy, i po prostu zniknie, rozpuści. Yy, cycle for disharmony, creating new traditions. Wiecie co, tutaj jest coś takiego, tak jakby to, co wam się wydarzyło, to nie był przypadek, to było coś po to, żeby mogło się oczyścić i odejść, dosłownie. Nawet właśnie jeżeli to było z jakąś inną osobą. To jest jakby nauczyciel i uczeń, to jest jakby to życie nas uczyło tego, co potrzebujemy wiedzieć, żeby rozwinąć się w taki, a nie inny sposób. Więc dobra wiadomość jest taka, że to, co się zadziało i nawet jak nie było miłe, to zadziało się po to, żeby coś w was oczyścić, oczyścić coś w waszej karmie, oczyścić coś w waszej energii, po prostu oczyścić jakiś sposób zachowań i zdarzeń, że to sceny wracji, <laughs> czyli już nie będzie wracało. No dobrze, co można zrobić, żeby naprawdę jakby wchodzić w lepsze, wyższe wibracje, w lepsze, w lepszą formę życia? Eee... <laughs> Piękne karty, zobaczcie. No, jakie piękne karty. Tęcza, czyli że po prostu przejść przez ten tęczowy most, po prostu tak sobie przejść, przestań już wymyślać i, i jakby pozwól, żeby ta twoja księga życia się napisała na nowo i w taki czysty, piękny, kolorowy sposób. Zobaczcie, jakie te karty są kolorowe. To jest pełno kolorów, pełno życia, pełno um, możliwości, tak? E, I do tego jest postać króla, który jest niby zamrożony, ale jednocześnie jakby odmraża się, tak? Jest człowiekiem z, z posągu. Ta postać króla mówi mi o tym, że wasza przeszłość albo wasze zdarzenia w waszym życiu mogły sprawiać, że nie zawsze czuliście, jakbyście mogli ruszyć do przodu, jakbyście byli e, u władzy swojego życia, u takiej jakby wiecie, że możecie rządzić swoim życiem, tak? A tutaj mówi, że to się wszystko zmienia, rozmraża, że właśnie popatrz na to swoje życie i zobacz, czego byś chciał, żeby to nie było tak, że teraz nie będziesz wiedział, co chciałbyś tak naprawdę ze swoim życiem zrobić, tak? Bo już jakby będziesz mógł rządzić i, i nadawać swojemu życiu odpowiedni kierunek, to musisz wiedzieć, gdzie chcesz iść, nie? Więc tu mówi, może nie miałaś takich możliwości, nie miałeś wcześniej, ale teraz to się zaczyna, więc dobrze się zdecyduj, zastanów, czego ty chcesz i w którym kierunku chcesz pójść. Takie mam uczucie. Rada. O dziwo skorzystaj ze swojego umysłu, ale w taki sposób zorganizowany, prosty, bez komplik- bez komplikowania. Skorzystaj ze wsparcia i współpracy z innymi. Pozwól sobie Odpłynąć od tych ludzi, którzy ci nie służą, też tutaj mówi. No dobrze, jaka jest to dla ciebie ta dobra wiadomość? Że może coś ci nudziło, że może wspomnienia, bo to jest dużo siedzenia w przeszłości, jakieś czegoś, coś fajnie, fajnego. Może te wspomnienia były bolesne, ale teraz zaczyna się dla ciebie czas, gdzie będziesz odzyskiwać swoją moc w brzuchu i swoje serce, moc swojego serca i moc swojego brzucha. To są dwa bardzo silne e, e, przestrzenie energetyczne, bardzo silne, dwie bardzo silne przestrzenie energetyczne. Serce jest e, <clears throat> po to, żeby tworzyć, kreować, czuć, a brzuch jest, wiecie, tam jest e, wszelkie spięcia się zawsze do brzucha, często u kobiet, szczególnie w brzuch tam wchodzi to wszystko, więc ważne jest, żeby brzuch był pełen takiej czystej, zdrowej energii. Jak ja oczyszczam, oczyszczam ludzi, to jedno, ale robię czytania duszy też często jest tak, chociaż ostatnio mniej. Ostatnio dużo ludzi mam takich, którzy mają naprawdę ładne czakry. Ehm, słuchajcie, najwięcej syfu jest zawsze w tym brzuchu i w gardle, nie? To jest ciekawe. Czasami ewentualnie jest jeszcze jakaś tam nakładka na czubku głowy, ale, ale ten brzuch to tak naprawdę najmocniej, bo on czasami obejmuje wręcz trzy, trzy pierwsze czakry, nie? I tutaj jakby cały nowy świat się tworzy dla ciebie, przez to, że ty zaczniesz patrzeć na świat z miłością, na siebie z miłością, przestaniesz jakby siedzieć w tym smutku i w tym, co ci się nie podobało, rozumiecie? Więc jakby energetycznie się wzniesiesz, oczyścisz, twoje ciało się poczuje takie jaśniejsze, tak? Czystsze. Dobra. Czakra splotu słonecznego. Brzuch. To jest to poczucie mocy w brzuchu i tu jest czakra splotu słonecznego, czakra poczucia mocy. Eee, poczuj swoją moc, przestań oddawać swoją moc innym. Zarządź, ja tu kurde rządzę, ja teraz dyryguję swoje życie, ja jestem królem swojego życia, królową, tak? Koniec, tu nie ma w ogóle, nie będziesz mi tutaj mówił, co ja mam robić. Eee, ja, ja wiem dobrze, czego ja chcę, tak? Z miłością. <laughs> Można to powiedzieć do kogoś nawet. Blessing and abundance. Macie błogosławieństwo i dobrobyt po prostu idzie w waszym życiu. Błogosławieństwo i dobrobyt. I to często właśnie w sercu się zaczyna. Tu jest takie uczucie, wiecie, my często zapominamy o tym, że można rozmawiać z innymi ludźmi. Czasami nie trzeba tego robić bezpośrednio, tylko można zamknąć oczy, zapalić świeczkę i przywołać wyższe ja jakiejś osoby, tak? Na przykład przywołuję wyższe ja Zenka i rozmawiam. Mówię mu wszystko, co chciałam powiedzieć, tak? Wysyłam mu wszystko, jak się czułam z serca, tak? I to czasami potrafi pięknie naprawdę zadziałać. Dobra, trzeci wybór, trzecia karta. As buław, czyli wy już zaczynacie coś nowego.
Wy będziecie tworzyć nowe światy. Wy będziecie tworzyć nowe dzieła. Tutaj z taką lekkością wchodzicie w nowy początek, gdzie nagle wszystko jest jasne, klarowne i łatwo jest wam działać, bo to wszystko jest już poukładane w umyśle, wręcz tak jakby zostało wam zrzucane z kosmosu i po prostu się zadziewało. Ech, ta karta jest niesamowita, już chyba ostatnio po raz kolejny mi wychodzi. Łzy są tym, co się dzieje, gdy lód w sercu topnieje. Łzy są tym, co się dzieje, gdy lód w sercu topnieje. Kiedy płaczemy? Kiedy jesteśmy w stanie płakać. Jak jesteśmy bardzo zamrożeni i ściśnięci, to nie płaczemy. Płaczemy wtedy, kiedy lód w sercu topnieje. Mm. Kiedy coś się rozmraża, kiedy coś może się uwolnić, więc płacz jest fantastycznym objawem tego i, i dowodem tego, że coś się w nas przekształca, zmienia, coś puściło, tak? I jak płaczemy, to nie, nie że jestem silna, nie będę płakać. Płacz, rycz, wyj, tak? Pozwól sobie, niech to wyjdzie z ciała, niech to ciało się rozluźni. Nasze ciało jest tak często spięte, płacz pomaga się temu ciału roztopić, rozmrozić, uwolnić emocje, tak? Dobra. Yy, sekrety w świątyni. Izolacja, obserwacja, wirtualna magia. Tu czuję coś takiego, tu czuję coś takiego, takie schowanie przed światem w jakimś smutku. Może jakieś pretensje do świata? No nie. Taka rana. Uh, crossing the rainbow bridge, resurrection, coming full cycle. Um, tu jest takie coś, przekraczanie tęczowego mostu, czyli wchodzenie jakby w zupełnie inną energię, w nowy, nowy rozdział. As też o tym mówi, e, takie zmartwychwstanie też. I zatoczenie jakiegoś kręgu. O tym też mówi As, coś się skończyło. Tutaj macie ewidentnie nowy początek. To, co było, oczyści się przez łzy już, lub już się oczyściło i tu jest nowy początek. To jest zmartwychwstanie, to jest nowe życie, tak? Ym, to wam chcę, jaka jest dobra wiadomość dla was? Manifestia. <laughs> Czyli mówi, jest teraz taki czas, że ty już swoje przeszłaś i teraz możesz sobie zamarzyć, czego chcesz i po prostu to zmanifestować. Tylko pozwól sobie na to. Czyli wiecie, jak się manifestuje? Manifestuje się przez serce, nie przez tam, wiecie, to, że mapy marzeń są fajne, bo na przykład kładziemy obrazki tego, jakbyśmy chcieli, żeby nasze życie wyglądało, ale o co w tym wszystkim chodzi? Żeby to poczuć, żeby poczuć, jak ja się czuję w tym pięknym domu, jak ja się czuję z tym pięknym mężczyzną czy kobietą, jak ja, co ja czuję w tym wszystkim. Odczucie, uczucie to jest paliwo napędowe, ja to będę zawsze mówić. Ja się powtarzam, ale tak jest. Oczekuj cudów jeszcze. A, piękne. Czyli nawet jak nie wiecie, co się zadzieje, jak, to po prostu oczekuj cudów. Mm, przyjaźnie i Przyjaźnie po prostu i takie, wiecie, związki, relacje bardziej. Czyli tutaj też wsparcie przyjaciół, albo pojawią się jacyś przyjaciele w twoim życiu, tacy szczerzy, prawdziwi. Tantric Journey. Tantric Journey i ta piękna gwiazda Dawida, piękna e, symbol taki, ja go bardzo lubię. On, on jest dla mnie bardzo silnie e, uzdrawiający, oczyszczający. Ja go często używam w świętej geometrii i uważam, że jest genialny w swojej prostocie. E, Tantric Journey to jest po prostu journey, journey, podróż tantryczna, to jest po prostu taka podróż, podróż pełna doświadczenia, pełna odczuwania, tak. E, a tu jest napisane, że częstotliwość tej karty pomaga nam odblokować wszystkie ukrytą, naszą ukrytą wiedzę, taką ukrytą w nas wiedzę i, i mądrość, e, którą trzymamy w sobie i osiągamy, docieramy do niej, kiedy osiągamy taką, takie spełnienie, pełnię w sobie, o czym mówi też ta karta tutaj. Czyli jakby was oświeciło, coś się stanie takiego, że poczujecie w sobie mądrość, jakby zostanie, zostanie wam odblokowana jakaś taka wiedza, um, po prostu będziecie wiedzieli dużo więcej, czuli dużo więcej, um, ale też tutaj chodzi o właśnie takie spełnienie poprzez e, doświadczanie e, zmysłami, e, z samymi ze sobą lub z innymi, w ogóle z, przez doświadczenie poprzez zmysły, poprzez odczucia, tak? Mm, dobra, ja tutaj ewidentnie dzisiaj mi bardzo ładnie do mnie Dixit mówi, więc zobaczymy, co z Dixita macie. Ach, tu mówi coś takiego, że byś chciała być baletnicą, ale się chowasz, że tak naprawdę ukrywasz się, pokazujesz taką inną wersję siebie niż e, światu, niż naprawdę jesteś. To może być robienie czegoś, co nie do końca lubimy, żeby zadowolić kogoś innego, a sami chcielibyśmy robić coś innego. E, Tu są trzy piękne klucze i tak jakby mówi, że one nie wszystkie pasują, ale pasuje dokładnie ten, w którym pójdziesz do takiego kierunku, w którym będziesz robiła to, co kochasz i będziesz spełniona. Tu też mówię o czymś takim, zobaczcie, ona płacze, ale przez światło pokazuje, że jest uśmiechnięta, a w środku płacze, tak? Czego nie robić? No nie robić czegoś, czego nie chcemy robić. Bądźmy sobą, róbmy to, co kochamy, to, co sprawia nam przyjemność, a nie róbmy co, czegoś, bo powinniśmy, bo musimy i, i udawa, i udajemy, że wszystko jest okej. Nie o to tu chodzi. Rada na koniec. Pozwól sobie w końcu odejść. Dziesiątka buław. Pozwól sobie odejść od tego, co ci nie służy, co się skończyło, co jest e, ciężarem. Żebyś mogła zacząć ten nowy as. I nie musisz być twardzielką. Pozwól sobie płakać. No nie? Tu idzie Dobry, cudowny, nowy początek, pełen możliwości, wiedzy, mądrości, tak? Tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Polubcie, zasubskrybujcie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie, e, za wszystkie przelane pieniążki, bo tam mi czasami, tam mam w opisie, jak można mi jakby zasponsorować, e, zasponsorować kanał e, i wpłacić jakieś nawet drobne pieniądze właśnie na kawę. Mm, wszystko jest w opisie pod filmem i czasami mi te pieniądze wysyłacie. Bardzo dziękuję. E, wzruszające to jest mega i bardzo mi miło. E, tak działa energia, że coś się daje, coś się dostaje. E, korzystajcie z tych filmów, kochani. E, cieszę się, że mogę je robić. Oczywiście zapraszam też na czytania prywatne. Wszystko w opisie pod filmem znowu. Pozdrawiam.